No cóż, powitać serdecznie. Dawno nie było wieści o Motorlandii, także tak teraz wygląda. Już kosz skasowałem, bo mi jest wchodzić ciężko, a poza tym plecak na plecy i cześć, ja tak nie wożę znowu. I tu taki zrobiłem blaszkę, żeby miał takie dwie lampki tutaj sobie, albo jedną kiedyś, ale może drugą. Tak jest trochę pochyło inaczej, tak ma być. Orzełek oczywiście. Tu mam na narzędzia schowek, że tak się wyrażę. No i tak wygląda silnik. Założyłem nowy tłumik. Ten jest trochę w środku, taka rura jest w środku, rureczka jest trochę szerszy. Tak wygląda, no w miarę wyczyszczony. I tak sobie pomykam. Tu telefonik można włożyć, prędkościomierz jest. A to już było, ale a z przodu tak wygląda. Tu jeszcze muszę zabezpieczyć te dziury czymś tam. Tak to wygląda. Nagram oczywiście więcej, jak jeżdżę. Pożegnać.